Witam wszystkich. Jesteśmy teraz przy rodzince kaukaskiej. Ona jest, dałem jej korpus cały na dół. Tu była rodnia. Zobaczymy, jak się rozwijają dziewczyny. Ale znaczy zalana konkretnie. Dobra. To sobie odłożymy na razie. Do nawęża. Ja tu byłem półtora tygodnia temu. O. Zaczerwiona. Pełno jajeczek. I zalana. Matki nie widzę. Dobra. Czy zobaczyć, jak to widać. No. Tak to wygląda. Zobaczyć. Zalana. Dobra. Teraz dam kratę. Też cała w larwach. Na dole czerw trutowy. Ja jeszcze nie dawałem im ramkę pracy. To teraz szukam matki, żeby dać ją na dół. To to samo. Matka pewnie jest na dole. Tak przynajmniej bym chciał. Tu mam jakąś miseczkę, ale puściutkę, nie wiem, czy widać.
Ogólnie wiosna bardzo ciepła. Tu się nałożyło. Mam tutaj głóg. On powinien za jakieś 2 tygodnie dobre kwitnąć. W maju. Tak koło 10. Rzepak kwitnie. A! Przygniotłem ją. Wszystko naraz. Co prawda jest sucho, bo deszczu prawie nie było. Ale jak jedzie się, to rzepak to czuć bardzo mocno. Matki tu nie będzie, bo tu nie ma miejsca do czerwienia. Więc na pewno jej tu nie ma. Przynajmniej nie powinno jej tu być, bo nie miałaby gdzie czerwić. To mamy na dół. Ja wiedziałem, że mnie tu nie będzie, dlatego dałem na dół korpus z samym suszem. Żeby w razie tego pożytku, który teraz tu wokół jest i tego wybuchu, po prostu nie miałbym miałbym po prostu rójkę pewnie. Dlatego dałem korpus na dole. A że jeszcze były chłodne dni, więc miały miejsce i sobie matka miała gdzie czerwić, zeszła po prostu w dół z pszczołami, które się wygryzały. I jak widzimy, tutaj wszystko zalane. Każda komórka pszczoła się wygryzie i będą dalej zalewać. I ostatnia rameczka. Ciężka. A jest matka, przepraszam. Jest na ostatniej ramce. Tu sobie biega. Ja sobie ją odłożę, żeby jej nie przerzucić. Żeby jej nie przerzucić. Tak wygląda.
Tylko końcówkę, bo wyłączyła mi się kamera. Tam jeszcze tylko przyniosłem kilka ramek z czerwiem na dół razem z matką i dałem kratę, także żeby pszczoły już ładnie zbierały miód, a na dole, żeby matka czerwiła. A na górze zostały tylko kilka ramek z czerwiem na wygryzieniu i zalanym całym ramką, także pszczoła będzie się wygryzać, to będą zalewać te resztę ramek. Tu tak widać już głóg ładnie kwitnie, jak mówiłem. Powinien za jakieś 2 tygodnie, początek maja. Zaraz po rzepaku zawsze mi kwitł. Teraz razem z rzepakiem. Także będzie taki wielokwiat. Pszczoły tutaj ładnie pracują. Także pozdrawiam. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia.